Dzień dobry. Niedziela. dwunastego październik. Mżawka. Co prawda dziesięć stopni, ale co z tego? Ale był sygnał, idziemy na rower. To idziemy. Jedziemy bez, w zasadzie bez celu. Ile damy rady, tyle pojedziemy. Teraz sobie zjedziemy serpentyną do centrum Bydgoszczy na dół. Trzeba uważać, bo może być zdradliwie. A dentysta w niedzielę nie przyjmuje. Co, nie, nie chcesz wracać?
Nie, nie chcę. Bardzo fajnie.
Jak cholera.
Podoba mi się. Myślęcinek. Ładne drzewa. Wczoraj mówiłeś, że ładne kolory. Zobaczcie, jakie kolory.
No są ładne, są ładne są kolory jesienne. Ale to jeszcze nie powód, żeby kurde w deszcz czy mrzawkę wychodzić na rower.
Trzeba wykorzystać wolny czas. Inaczej nie da rady.
Trzeba wy wykorzystać.
Jedziemy.
Przecież jest tyle sposobów na wykorzystanie wolnego czasu. Jesteśmy już poza Bydgoszczą. Yy, chyba w Jagodowie. W Jagodowie? Tak, w Jagodowie. Zna te tereny, do pracy tędy jeździ. Tradycyjnie jakiś przekaz dla świata.
Jest miło.
<laughs>
Jedziemy sobie. No co, miał być miły przekaz dla świata.
Nie, przekaz dla świata, ja nie mówiłem, że miły.
Jeździć rowerem trzeba. Wtedy człowiek ma lepszy humor.
Ta, a jutro L cztery?
No. Damy radę, nie będzie żadnego R cztery. A właśnie to nas wzmacnia to jeżdżenie rowerem.
Jezu, po co to ten ro- po co to ten rower kupiła, kurde.
Polecam wszystkim na serio.
Jak to mawiał Adaś z naszego salonu rowerowego, a mogła dalej pić. Szok, szok.
Hi, hi, hi.
Dojeżdżamy do Borówna. Jakiś ruch tutaj widzę. Biegają. Zobaczymy, jak wygląda jeziorko o tej porze. Pewnie jak każde inne jeziorko o tej porze. Jesteśmy nad jeziorem w Borównie i idziemy umyć rower. Albo przerobimy go na wodny.
Plaże mają dziadostwo. Koniec
Tak, plaże mają dziadostwem, ale, ale mają też butelkę we wodzie. Ale bez listu. Jakaś łajza cholerna. No tutaj następna butelka. Człowiek, to brzmi dumnie. Nie ma co. Wiać zaczyna. Jedziemy dalej. Gdzie po trawie? Za grosz poszanowania dla przyrody. O, tu nie wieje. Osielsko. Koło Bydgoszczy. I wiatr. Jakby coraz mocniejszy. I cholera jedna daje radę. Ale przed chwilą narzekała, że wiatr. A jak poproszę o słowo na koniec, to będzie, że było super i fajnie i w ogóle. Zaraz sprawdzimy to za jakiś czas. Nie wiem, co to był za gest, ale w peletonie takich rzeczy się nie pokazuje. A, kciuk do góry. Kurde, trzy metry czy pięć przede mną i taki wiatr jeszcze słyszy? Zaraz do domu jeszcze z dwanaście. Zaraz zjazd Górki Myślęcińskiej. Zaczynaliśmy serpentyną i serpentyną będziemy kończyć.
Ale zapierda. Ech, jedzie. Dała radę skubana. Kończymy pomalutku niedzielną przejażdżkę. Takie tam, takie tam nic.
Kończymy. sześćdziesiąt kilometrów.
sześćdziesiąt kilometrów, na początku w deszczu i mrzawce. Teraz się rozpogodziło ładnie, gdzieś próbuje słonko wyjść.
Dla kogo nic to nic, dla mnie to jest dużo.
Dla kogo nic, to nic.
Właśnie.
Czy dasz radę więcej? Kolarzu.
Ale sześćdziesiąt to jest dużo, to nie jest mało. Jeszcze pod wiatr było duża, duża część trasy pod wiatr, naprawdę bardzo męcząca.
Oczywiście. Jeszcze pod wiatr było dużo.
Jakby ktoś ze mną pojechał, też by powiedział to samo co ja.
Oj, biedactwo. Zrobię ci ciepłej herbaty z cytryną. Taki jestem, a co? Życzymy Państwu dobrej niedzieli. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.